Witam serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj testujemy sobie kolejny produkt. Są to petardy Titanium Bombers od Roger Fireworks. Kolejny ciekawy produkt, nie najtańszy, bo mam tutaj dziesięć sztuk petard o neku y, dokładnie dwadzieścia gramów na paczkę, co się wydaje, że to nie jest duża ilość. Y, dwa gramy na petardę, no ale jak wiecie, nek i pozory nieraz mylą y, i okazuje się, że petardy, które <laughs> dużo neku nie mają, czasami są naprawdę dobre. Oczywiście jest to kategoria P jeden, y, seria dwa tysiące dziewiętnasty rok, wyprodukowane te petardki. No i co do samych petardek, to prezentuje się w ten sposób. Na pewno na duży plus jakość wykonania produktu. Jak zwykle folika zabezpieczająca od dołu, jak to ma miejsce w petardach od Roger Fireworks. Ładna jakość wykonania, folijka nie jest luźno, nie da się jej za bardzo przypadkiem podpalić, to też jest na duży plus, bo dużo importerów o tym nie pamięta. I na przykład gdy się folika podpali przypadkiem, no to może się za szybko flara podpalić. No a tutaj ten problem został rozwiązany w prosty sposób. No i po prostu zobaczmy, co petardki sobą prezentują. Lecimy. No i zaczniemy sobie od luźno położonej petardki na ziemi. Fajny, dobry ląd. Flary nie mają, dobry bas, no i ogólnie też bardzo dobra głośność. Zobaczymy teraz, jaką zrobią nam dużą dziurę. I teraz sobie wrzucimy jedną do wody. Myślę, że z tym nie powinny mieć problemu. Ląd jest naprawdę, wydaje się, dobrej jakości.
Oj tak.
O, o i tam strzelał z rac i naprawdę petarda nie miała żadnego problemu, żeby w wodzie wybuchnąć. I od razu leci kolejna. <laughs> Z dalszej odległości. Jakaś tam petardka. I teraz odpalamy ją w ziemi i zobaczymy, jak duży krater zrobi. Jak duży granat odłamkowy. Ło. I zobaczmy. dwa gramy, dwadzieścia złotych za paczkę. I krater jest naprawdę przyzwoitej wielkości. Porównywalny do emiterów, które niby mają więcej prochu, a może minimalnie słabszy. Więc petardy jak za tą cenę we współczesnych czasach wypadają naprawdę nieźle. Jeszcze dokładając do tego fajną jakość wykonania.
Podsumowując krótki test tych petardek, yy, mogę zdecydowanie Wam polecić, pomimo tego, że nie należą one oczywiście do najtańszych petard, to naprawdę duży plus za jakość wykonania i za to, że są naprawdę mocne jak na dwa gramy Neku. No jedne z najmocniejszych petard, które mają dwa gramy neku, jakie testowałem zdecydowanie. Aczkolwiek jeżeli chcecie coś bardziej opłacalnego, to chyba jednak postawiłbym na kolor Whistling Salute, gdzie cena jest niecałe dwa razy większa, niecałe dwa razy większa i to zdecydowanie, bo tam to jest trzydzieści pięć złotych, trzydzieści osiem złotych, coś koło tego za dwadzieścia sztuk, a tu jest ponad dwadzieścia złotych za dziesięć sztuk, więc tamte wypadają nieco taniej, mają dodatkowo jeszcze inne efekty, no i też mocą wypadają bardzo podobnie. Także to by było tyle z teściku. Petardy otrzymują ode mnie ocenę siedem z plusem na dziesięć. Nie jest tak za bardzo wysoka, no tylko i wyłącznie przez cenę tych petard, a tak poza tym to petardy są świetne i je jeszcze raz Wam mogę serdecznie polecić. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach.